Cześć! Chciałem Ci dzisiaj opowiedzieć o mojej książce Klucz Do. Jest to produkt inwestycyjny połączony z blockchainem. Sama książka będzie miała odwzorowanie na blockchainie w swoim tokenie NFT, czyli każda książka będzie miała swojego tokena NFT, a w książce opisałem swoją biografię bardzo krótko, żebyście w ogóle wiedzieli, kim jestem, dlaczego to robię. Właśnie opisane jest też, dlaczego powstała ta książka. Zrobiłem wywiad z 9 bardzo fajnymi przedsiębiorcami, którzy osiągają swoje sukcesy odnośnie prowadzenia firm, sprzedaży firm, inwestowania w różne aktywa oraz opisaliśmy ponad około 30 fajnych aktyw inwestycyjnych, tak że każdy z Was może znaleźć tak naprawdę coś dla siebie. A może masz pytanie, dlaczego ta książka miała być produktem inwestycyjnym? No to więc Ci wyjaśnię. Sama książka będzie jej tylko i wyłącznie 10 tysięcy egzemplarzy w sprzedaży. Do tego cena książki będzie się zaczynała dopiero od 35 funtów, ale cena książki co 200 egzemplarzy będzie szła do góry. Ostateczna cena książki będzie około 170 funtów. Dodatkowo sama książka będzie miała odwzorowanie w tokenie NFT, który będziesz mógł sprzedać, będziesz mógł trzymać, a sam token NFT będzie dostępem do platformy, w której będziemy razem wspólnie inwestować i będzie dostarczana treść odnośnie każdej z inwestycji, której opisałem w mojej książce. Następną rzeczą, projekt tej platformy będzie tokenizowany. Wy jako osoby, które w pierwszej kolejności nabyłyście książkę, otrzymacie airdropa tych tokenów, czyli za darmo otrzymacie tokeny, które będziecie mogli sprzedać sobie na giełdzie i w ten sposób zwróci Wam się zainwestowany kapitał w tą książkę na samym początku. Następną rzeczą jest to, że w samej książce jest na tyle informacji, że dzięki tej informacji będziecie mogli w stanie zainwestować niewielkie pieniądze, a koszt tej książki i tak Wam się zwróci z tego wszystkiego. Bo pamiętajcie, że edukacja jest najważniejsza. Jeżeli Wy inwestujecie w jakiekolwiek aktywo, nie wiedząc w co robicie, w co inwestujecie, to najczęściej stracicie. Dlatego warto przeczytać, wydać. To nie są wielkie pieniądze, a stuprocentowo ta inwestycja zwróci Wam się. A dzięki temu będziecie należeć do fajnej grupy, określonej grupy, zamkniętej grupy, gdzie będziemy się też wymieniać informacjami na temat każdej inwestycji. Także będziemy mogli razem wspólnie inwestować od małych pieniędzy w bardzo duże projekty. Także zapraszam Was do zakupu tej książki.